W tym rozdziale rozpoczniemy budowę felgi i prawdopodobnie ten proces będzie trwał przez dwa trzy rozdziały. Ja na razie przejdę do Adobe Bridge i my skupimy się na tej wersji felgi. Tak więc proponuję poszukać materiałów referencyjnych za pomocą przeglądarki internetowej i przyjrzeć się temu obiektowi. My nie będziemy starali się w stu procentach odwzorować jego, powiedzmy, wszystkich detali, tylko odtworzyć pewną formę. Dobrze, przejdę do X S I. Ja w tym przypadku może jeszcze ukryję te obiekty, tak więc część obiektów już jest ukryta i do ukrycia dodam pozostałe. Dobrze. I przejdę na samym początku do rzutu z boku. Super. I skorzystajmy z możliwości wprowadzenia nowego obiektu, tak więc w tym przypadku będzie to cylinder. Ok, na razie zadokuję to okienko. I przeniosę obiekt tutaj, skorzystam ze skrótu C, obrócę wraz z shiftem o dziewięćdziesiąt stopni. Dobrze, dopasuję do środka. I na tym etapie warto również już dopasować skalę. Tak więc skrót X i w tym przypadku skalujemy na osi Z Y. Ok, coś w tym stylu. I wprowadzę teraz zmiany w odniesieniu do parametru U, wartość trzydzieści pięć, a w przypadku bazy powiedzmy wartość jedenaście, w przypadku V jeden i tyle wystarczy. Ok, przejdźmy może do widoku. Skrót F. Ja skorzystam ze skrótu Y, zaznaczę tył i usunę skrót T, zaznaczę te punkty i przesunę mniej więcej w taki sposób. I przejdę może do rzutu z przodu, zobaczę, gdzie obiekt się znajduje. Ok, zaznaczę cały obiekt i przesunę go mniej więcej do tego miejsca. Gdzieś tutaj. Spróbujmy teraz zastanowić się nad tym, które pętle na pewno nam się przydadzą. I ja na pewno będę chciał wykorzystać te pętle, które pokrywają się mniej więcej z otworem na śrubę. Czyli na pewno ta pętla, ta, ta, ta i ta powinny być na miejscu. I generalnie mogę usunąć, powiedzmy, tą pętlę i tą. A tą sobie na razie zostawię. Ok. I tak, jeśli chodzi o tą pętlę i o tą, również je pozostawię. Może je wykorzystam do tego, aby utworzyć przedłużenie otworu w tym miejscu. Ok, tak więc skorzystajmy teraz może z obracania i postarajmy się dopasować obiekt w taki sposób, aby ten obszar pokrywał się z blueprintem w obszarze otworu na śrubę. Tak więc korzystamy z obracania i obracamy mniej więcej w ten sposób. Ja proponuję wprowadzić teraz nowy obiekt cylinder.
Tak więc właściwie mogę skorzystać ze środkowego przycisku myszy, tym samym wywołałbym ostatnią operację w menu model. No dobrze. Przesunę cylinder tutaj. I tak, potrzebuję około szesnastu komponentów w przypadku wartości U. Dobrze, a tutaj wartość jeden i jeden. OK. I teraz wystarczy dopasować ten obiekt do naszego blueprintu. Coś w tym stylu. Ok, trochę go obrócę. Jeszcze trochę zeskaluję i przesunę do tego punktu. Przejdźmy do widoku użytkownika i postarajmy się przeciąć obydwa obiekty w taki sposób. Dobrze. I tak, zaznaczamy jako pierwszy nasz drugi cylinder. Dodajemy do zaznaczenia ten obiekt, korzystamy z model, polymesh, boolean, union. I generalnie powinno pojawić się okno dialogowe, za pomocą którego będę mógł, czy też mógłbym usunąć mój pierwotny obiekt. Aczkolwiek widzę, że nie dysponuję tym okienkiem. Tak więc ja skorzystam z freeze. Dobrze. Wskażę ten obiekt i widzę, że dwa obiekty są na siebie nałożone, tak więc skorzystam z przesunięcia, wysunę. OK, i widzę, że właściwy obiekt wskazałem, dlatego mogę je usunąć, czy też mogę go usunąć. I pozostaje mi część wspólna tych dwóch obiektów. Dobrze, tak więc powinniśmy uzyskać ten rezultat. I właściwie okno dialogowe Union również powinno się pojawić, a tam będzie widniał przycisk Delete, za pomocą którego automatycznie usuniemy to, co ja usunę ręcznie. No dobrze, my teraz musimy posprzątać tutaj troszeczkę komponenty. Tak więc korzystam ze skrótu T, zaznaczę te punkty i się skupię na tym obszarze. Musimy tutaj odpowiednio połączyć ze sobą komponenty i generalnie te komponenty w pewnym sensie są do siebie dopasowane, czy też liczba tych komponentów zgadza się, tak więc nie powinniśmy tutaj napotkać żadnych problemów. OK. Łączymy wybrane punkty i automatycznie usuwamy zbędne krawędzie. Dobrze. I za pomocą tego zabiegu powinniśmy uzyskać w miarę, w miarę idealny wykrój otworu na śrubę. Dobrze. Aczkolwiek oczywiście nie będziemy tutaj otrzymywali najczystszej geometrii. Jednak skuteczną. Dobrze. Ok, prawie połowa.
Tutaj nie muszę łączyć, sprawdzę tylko, czy dysponuję dwoma komponentami. Dobrze. Tak więc w zależności od ułożenia tych dwóch obiektów względem siebie możemy uzyskiwać różne rezultaty. Ja starałem się mniej więcej dopasować wielkość i położenie w taki sposób, aby te komponenty leżały blisko siebie. Dobrze, jeszcze tutaj. I na szczęście będziemy tę operację tylko raz wykonywać. Potem wytniemy odpowiedni fragment geometrii i skopiujemy go. Dobrze. I tak, połączę ten punkt z tym, ten usunę, a ten punkt z tym i to chyba wszystko. Jeszcze sprawdzę tylko, czy na pewno tutaj dysponuję odpowiednim łączeniem, czyli po zaznaczeniu powinna widnieć wartość jeden w odniesieniu do punktu. No dobrze, tak to się teraz prezentuje. Skorzystam ze skrótu E. Zaznaczę te krawędzie i je usunę. Dobrze, skrót U, wskażę ten poligon i też go usunę i tym samym uzyskujemy mniej więcej taką formę. Dobrze. Skorzystajmy z freeze i przejdźmy do rzutu z boku. I tak, ja proponuję teraz obrócić ten obiekt w taki sposób, abyśmy mogli dopasować te cztery poligony, które znajdują się tutaj, do blueprintu poniżej, czyli do tego małego otworu. Tak więc oczywiście będziemy dysponowali tutaj niewielkim przesunięciem, aczkolwiek staramy się odwzorować tej felgi w stu procentach. Dobrze, tak więc przesuwamy w taki sposób, zaznaczamy te poligony, korzystamy z kontrol D, skalowanie i skalujemy mniej więcej w taki sposób. Ja skorzystam może z możliwości wprowadzenia nowego cylindra. Nie będę wykonywał tych samych operacji, aczkolwiek posłużę się tym cylindrem jako wzornikiem. Dobrze, obrócę. Przesunę mniej więcej tutaj. Ok, na razie zadukuję to okienko, może mi się przydać. Zeskaluję w taki sposób, przesunę tutaj. Dobrze. I zobaczymy, iloma punktami dysponujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A tutaj znajdziemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Też osiem punktów. No dobrze, tak więc ja na razie sobie zeskaluję ten cylinder mniej więcej Powiedzmy do czegoś takiego. OK, i pozostawię go w spokoju. Następnie powrócę do mojego pierwotnego obiektu, usunę te poligony, skorzystam ze skrótu T, czyli punkty i postaram się po prostu poprzesuwać je w taki sposób, aby znalazły się na narożnikach mojego cylindra. Tak więc ani nie przyciągam, ani nie łączę, tylko po prostu dopasowuję ich położenie i to położenie będzie gwarantowało mi uzyskanie wiarygodnego okręgu, który jest wycięty właśnie w tej figurze. Dobrze. Jeszcze tutaj punkcik. Trochę partyzancka metoda, aczkolwiek według mnie całkiem się dobrze spełnia i nie trzeba za dużo kombinować. W pierwszym przypadku dysponowaliśmy dosyć dużą liczbą punktów, dlatego wykonałem tą operację, aczkolwiek przy okazji poćwiczyliśmy sobie z operacją Boolean. Dobrze. I jeszcze tutaj. I generalnie ten obiekt już mi nie jest potrzebny, tak więc go zaznaczę i usunę. I uzyskuję taką formę. Spróbujmy teraz zastanowić się nad tym, jak duży fragment tego cylindra nam jest potrzebny do tego, aby skopiować go wraz z detalem i uzyskać ponownie. Tak więc ja widzę tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć śrub. To oznacza, że będę musiał ten detal pięciokrotnie skopiować, aby uzyskać cylinder z odpowiednią ilością detali. Wiem również, że ten cylinder zbudowany z trzydziestu pięciu segmentów. Tak więc jeśli podzielę trzydzieści pięć przez pięć, to wychodzi siedem. Tak więc ja potrzebuję fragment o długości siedmiu segmentów, czyli dotąd. Dobrze, tak więc ja na razie skorzystam z obracania. Obrócę mniej więcej w taki sposób, aby te trzy segmenty, raz, dwa, trzy, czyli począwszy od mojego detalu, były zwrócone mniej więcej do góry, w stronę dalszej części tego obiektu. Tak więc jeszcze trochę obrócę. Coś w tym stylu. Dobrze? I teraz skorzystam ze skrótu U, chociaż właściwie skorzystam ze skrótu Y, zaznaczę tą część, usunę. Dobrze. Następnie usunę tą część. Skorzystam dopiero teraz ze skrótu U. I tak, wiem, że na pewno nie potrzebuję segmentów od tego miejsca. Tak więc usuwam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I potrzebuję segmenty do tego miejsca. Czyli to też zaznaczę i usunę. A następnie to i usuwamy. OK.
Tak więc warto dopasować obiekt mniej więcej w tej postaci, gdyż jeśli teraz skorzystamy z narzędzia obracanie, to narzędzie zostanie przyciągnięte troszeczkę w inne miejsce. Aczkolwiek z tym sobie też możemy poradzić. Dobrze, teraz obracając właśnie uzyskujemy coś takiego. Zanim przejdziemy dalej, ja proponuję troszeczkę zmodyfikować geometrię wokół dolnej części mojego detalu. Tak więc zwracamy uwagę właśnie na tą okolicę. Ok, ja proponuję wyprowadzić nową pętlę od tego punktu, czyli raz, dwa, trzy i staramy się tutaj uzyskać w miarę równe odstępy. cztery, pięć, czyli po prostu wprowadzam sztucznie nową pętlę. Ok, będę mógł teraz usunąć tą krawędź. Na razie tą pozostawię w spokoju. I automatycznie musimy taką pętlę również wprowadzić tutaj, czyli raz, dwa i trzy. Ok. Zaznaczamy tą krawędź i usuwamy. Dobrze, tak więc jest to dosyć ryzykowny zabieg, gdyż po obróceniu i skopiowaniu wielokrotnym tego obiektu możemy napotykać dysproporcje w odległości pomiędzy tym punktem a tym punktem, aczkolwiek i tak zaryzykujemy, ewentualnie potem ręcznie je połączymy. Dobrze, tak więc widzimy mniej więcej, w jaki sposób wprowadziliśmy nową pętlę, która przebiega w taki mniej więcej sposób. Dobrze, musimy teraz zastanowić się, co z tą krawędzią. Dlatego ja proponuję skorzystać z narzędzia dodawania nowych krawędzi, wprowadzić tutaj połączenie. Następnie zaznaczamy tą krawędź, usuwamy. Super. Tutaj wykonujemy to samo. Ok, zaznaczamy i usuwamy. Dobrze. I teraz tak, zaznaczmy może raz, dwa, trzy. Te cztery krawędzie. Skorzystajmy z prawego przycisku myszy i Split Edges with Split Control. I wartość pięćdziesiąt. Niech zostanie. OK. I połączmy w taki sposób. Tu usuwamy i automatycznie oczywiście musimy wykonać podobną operację po drugiej stronie, gdyż będziemy łączyć te fragmenty. OK. I tutaj po prostu może zaznaczę, nie, skorzystam po prostu z narzędzia i wprowadzę punkt tutaj. Zaznaczę tą krawędź i usunę. Przewiduję, że wykonanie tej operacji pozwoli mi trochę lepiej deformować obiekt w późniejszym czasie. Na razie sprawdźmy mniej więcej dopasowania, dopasowanie położenia punktów. I tak, ja skorzystam po prostu ze skrótu kontrol alt D, tak więc skorzystam z kopiowania bez przekształceń, skrót C, następnie Alt, Control. Upewniamy się, że mamy aktywne przyciąganie do punktów, przesuwamy nasz manipulator do tego werteksa, dobrze.
I obracamy. I sprawdzamy dopasowanie naszych punktów. Tak więc widzimy drobne przesunięcia, aczkolwiek podejrzewam, że korzystając z operacji łączenia obiektów będziemy w stanie znaleźć taką wartość, która pozwoli nam połączyć te komponenty ze sobą. Jeśli nie, to ewentualnie ręcznie połączymy wybrane komponenty. X S I nam zasygnalizuje pod postacią cyjanowych linii, że brakuje nam połączenia pomiędzy obiektami. Dobrze. Chociaż generalnie możemy spróbować podnieść przykładowo na tym etapie niektóre punkty. I tak. Coś w tym stylu. Tak więc dysponuję tutaj różnymi możliwościami. Dobrze. Coś w tym stylu w tym miejscu. I to powinno chyba wystarczyć. Jeśli nie, to potem ręcznie poprzyciągamy odpowiednie punkty. Dobrze, zaznaczę tą kopię i usunę. OK, freeze. I zapiszę. Na samym końcu tego rozdziału proponuję jeszcze trochę rozsunąć wybrane komponenty w tej okolicy, czyli te punkty, tak aby uwzględnić ich odległość w odniesieniu do szerokości tego detalu, czyli wtłoczenia na feldze właśnie w tym miejscu. I właściwie wykonam to obracając obiekt tymczasowo w taki sposób, aby właśnie te komponenty leżały na osi Y w miarę równo. Ok, coś w tym stylu. Dobrze. Spoglądam na blueprint mniej więcej w tej okolicy. Ok, zaznaczę na razie te punkty i trochę je rozsunę. Coś w tym stylu powinno wystarczyć. Przesunę w taki sposób i tutaj wykonam tą samą operację. Ok, dobrze. C, Alt, Control. I właściwie możemy skorzystać nawet z operacji zablokowania manipulatora w tym punkcie, aczkolwiek myślę, że sobie poradzę bez tego. Dobrze. I obracam ponownie. Dobrze. I spotkamy się właściwie w kolejnym rozdziale. Tak więc zapraszam.